Ruszyły! Test dobrze przyjął start, La Caletta również, na ostatniej pozycji Luzak i Gotham, pozostaje mocno zgrupowana na czele stawki, galopuje La Caletta, na drugiej Chinolina już prowadzi, trzecia jest Idrica, czwarty jest Happy Day, razem blisko siebie na ostatniej tylko zdecydowanie pozycji Test na przedostatniej Negro Czacha. I wyjście za chwilę na prostą, tu Chinolina, tuż przy niej Idrica, następnie Happy Day i prostą mamy, prowadzi nadal Hipolina z Idryką. Te dwie klacze są na czele, Idrica bardzo dobrze galopuje i jest na pierwszej pozycji, 400 metrów do celownika. Idrica, nadal Chinolina i La Caletta finiszuje Happy Day. Idrica jest pierwsza, finiszuje Happy Day polem Livier, ale La Caletta w tej chwili wysuwa się na pierwsze miejsce. Idrica nieco słabnie, La Caletta polem Gotham. La Caletta, Gotham, Chinolina, Idrica i w celowniku Gotham, La Caletta, Chinolina, Idrica. I reszta mocno, mocno zgrupowana.